Nie będę silił się na mądrości, bo też nie od tego tutaj dzisiaj jestem, tylko po prostu w najprostszej formie, w najprostszych słowach postaram się opowiedzieć to, co mam wam do opowiedzenia. Um, przyznam, że debiutuję, jeśli chodzi o dzielenie się publicznie e, tą historią z mojego życia, ponieważ zazwyczaj jestem proszony o to, żeby podzielić się świadectwem swojego nawrócenia, świadectwem wiary, e, opowieścią o moim doświadczeniu Pana Boga, mojej relacji z Bogiem. Na co dzień jestem ewangelizatorem, raperem chrześcijańskim. Spotykam się najczęściej z młodzieżą, jestem też liderem wspólnoty młodzieżowej w swoim mieście, Nowym Targu. Natomiast to jest historia o mojej relacji z tatą i o tym, w jaki sposób ta relacja wyglądała, więc spróbuję w kilku słowach o tym doświadczeniu opowiedzieć. Ja wychowałem się w rodzinie alkoholowej, to znaczy mój, mój właśnie tato był alkoholikiem przez całe życie, odkąd pamiętam. Jeśli już na pewnym etapie miałem jakąś mini relację z moim tatą, to ta relacja była relacją czysto koleżeńską. On też nie czuł się autorytetem żadnym dla mnie, więc nie próbował być ojcem, nie próbował być autorytetem, być przykładem, nie próbował mnie wychowywać, ale raczej kumpelsko, raczej mieliśmy relacje bardzo kumpelskie w pewnym momencie. I ja niestety wiedziałem, on zresztą też teoretycznie wiedział, że to jest droga w jednym kierunku, że to jest one way ticket, ponieważ na pewnym etapie też swojego życia zostało, została u niego zdiagnozowana marskość wątroby. Czyli facet się zużył już totalnie i powinien przestać pić całkowicie. Niestety to się nie stało. I, i mój tata niestety pił do końca swojego życia, a koniec jego życia, początek końca jego życia nastąpił w dwa tysiące siedemnastym roku. To już było trzy lata po początkach mojego nawrócenia, czyli ja już byłem nawracającym się, nawracającym się młodym, nie wiem, czy mogę powiedzieć mężczyzną, młodym chłopakiem. Miałem wtedy dwadzieścia trzy lata, dwadzieścia cztery lata. I już wtedy patrzyłem na to doświadczenie troszeczkę inaczej. Ale mój tata miał jeszcze trochę czasu, ponieważ yy, ja pamiętam moment, kiedy ja go w cudzysłowie znalazłem, bo to nie tak, że go znalazłem, yy, ale spotkaliśmy się. To był początek listopada dwa tysiące siedemnastego roku. Tata Miał zupełnie inną twarz. Jego twarz była totalnie zmieniona przez chorobę. Na tym etapie, w tym stadium choroby, twarz alkoholika jest całkowicie żółta, oczy tak samo. I ja wiedziałem, że coś jest nie tak. Natomiast ja nie, nie zdawałem sobie sprawy z tego, co się dzieje. I powiedziałem mojemu tacie, że musimy jechać do szpitala, że coś trzeba z tym zrobić. I tata nie chciał się na to zgodzić, natomiast, bo oczywiście miał milion rzeczy do zrobienia, natomiast finalnie zabrałem go do szpitala. No i w szpitalu oczywiście został. Um, tam niestety z bólem serca muszę powiedzieć, że przez personel oddziału, na którym leżał, był traktowany jednak jako pacjent drugiej, trzeciej kategorii. Nie mówię, że tak jest zawsze, natomiast niestety w naszym przypadku tak było. Ja czułem, może to nie było werbalnie mi przekazane, ale czułem, że ludzie, którzy się nim opiekowali, mieli takie spojrzenie, mieli taki wyrok, że ten facet sobie sam zasłużył na to, nie? I, i to jest jego wybór, jego decyzja, że on tu jest, że tak naprawdę mógł inaczej skończyć, bo mam wrażenie, że niestety trochę tak się cały czas patrzy na chorobę alkoholową, nie? Nie mówię, że jest tak albo tak. Kazik śpiewał, że są różne odcienie szarości, od czerni do białości i wierzę, że mój ojciec również, oczywiście sam na pewno przyczynił się do tej choroby, ale wierzę, że inne powody również tego były, że wylądował w tamtym miejscu, w tym stanie, w którym wylądował. Eee... I niestety ta opieka, mam wrażenie, że nie, nie była z takim oddaniem. Ale to sprowokowało coś innego. To sprowokowało to, że ja, jako jego syn, który nie czuł więzi i nie czuł miłości do, do tego człowieka, zdecydowałem się wejść w tą przestrzeń. Zdecydowałem się wejść w tą przestrzeń opieki. I te dwa miesiące, ten okres czasu od początku listopada, niespełna dwa miesiące, bo mój tata zmarł osiemnastego grudnia dwa tysiące siedemnastego roku, więc to było niewiele ponad półtora miesiąca. Natomiast to był okres czasu, kiedy ja wszedłem w rolę de facto mojego taty, ponieważ to ja myłem go, goliłem go, karmiłem go, przebierałem go bardzo często, gdy był posikany, gdy no, zdarzało mu się już na tym etapie nie trzymać moczu, więc, więc tam no, można powiedzieć, że na pewnym etapie tego, tego stadium tej choroby to już był taki stan paliatywny. I, i w wielu takich podstawowych czynnościach musiałem mu pomagać. To było bardzo terapeutyczne dla mnie. Bardzo terapeutyczne, bo ja widzę, jak Pan Bóg mnie przeprowadzał przez jego chorobę i uczył mnie miłości do tego człowieka właśnie przez tą ofiarną miłość, przez tą, przez tą ofiarną opiekę, która nie mogła mi już przynieść żadnej korzyści po ludzku.
I to doprowadziło do tego, że gdy tata umierał, to ja naprawdę za nim zacząłem za nim tęsknić, mimo tego, że nie miałem zbyt wielu dobrych wspomnień z tym człowiekiem. Dzisiaj, e, osiem lat po jego śmierci, ja sam jestem tatą, mam dwójkę dzieci, mam trzecie dzieciątko w drodze i cholera jasna, ja tęsknię za moim ojcem. Ja chciałbym, żeby moje dzieci miały dziadka. Ja mam wiele tematów, co do których nie znam odpowiedzi, wiele pytań, co do których nie znam odpowiedzi i chciałbym usłyszeć, co mój tata miałby do powiedzenia na ten temat. Ja na etapie nastoletniego życia, kiedy bardzo wyrokowałem nad swoim ojcem i miałem bardzo złe zdanie na jego temat. Dzisiaj widzę, że kurczę, mój ojciec, gdyby nie choroba alkoholowa, to był kozacki facet. To był gość, który umiał na akordeonie grać, na gitarze, na perkusji, który umiał wszystko naprawić w domu, który skakał ze spadochronem. To był facet, który miał żyłkę do wszystkiego, jak mam wrażenie mężczyźni tej ubiegłej ery, którzy byli MacGyverami w swoim domu. Ja zazdroszczę temu facetowi tego, że on to umiał. Ja mam dwie lewe ręce do wszystkiego w, w swojej chacie. Nie zdążyłem się tego nauczyć od swojego taty. I, i, i dzisiaj naprawdę za nim tęsknię. Naprawdę za nim tęsknię. Widzę, że Pan Bóg przeprowadził mnie przez jego chorobę właśnie terapeutycznie. Natomiast to, co było bardzo ważne, kluczowe na pewnym etapie, i myślę, że to jest takie przesłanie tej mojej historii dzisiaj, chociaż ta historia ma wiele, mam wrażenie, że ta historia ma wiele wartości i ja pewnie nawet z moją, z brakiem wiedzy i nieusystematyzowaniem tego, też z takim debiutem opowiadając tę historię wam, myślę, że mógłbym się skupić na wielu innych przestrzeniach w tej historii i mógłbym postawić akcent w zupełnie innym miejscu. Natomiast dzisiaj tak mi przyszło do głowy, że bardzo ważnym akcentem w tej historii jest wybaczenie. Bardzo ważnym, bo jestem Bogu wdzięczny za to, że mój tata nie umarł, gdy ja żyłem w nienawiści do tego człowieka. Jestem bardzo za to Bogu wdzięczny, że gdy mój tata umierał, to ja wiedziałem, że my mamy czysto między sobą. I ja czułem pokój, gdy on odszedł. Mimo szeregu rzeczy, które zawalał, nie? Na, na, na przestrzeni całego swojego życia, to ja czułem absolutny pokój, wręcz taki, że ja na pewnym etapie oczywiście cały czas za niego się modlę, nie? Ale miałem takie, kurczę, chyba już nie trzeba się za niego modlić, nie? Wiecie, o co chodzi? Że ja już miałem takie przekonanie w głębi serca, że ten człowiek już na pewno jest z Bogiem, nie?
Myślę, że mógłbym dużo jeszcze na ten temat opowiadać, bo, bo tak jak mówię, przeróżne są głębokości i, i odnogi tej historii, w które można by było wejść. Natomiast jeśli miałbym z czymś właśnie was zostawić, jeśli chodzi o tą historię, to no, że, że naprawdę nie ma czasu, nie? Naprawdę nie ma czasu. Ja się cieszę bardzo i Bogu dziękuję za to, że ja zostałem przez Niego doprowadzony do przebaczenia, do pojednania z moim tatą i że Pan Bóg oczyścił przedpole całkowicie w tej relacji, nie? Natomiast wiem, że wiele osób zmaga się z tym, nie? Wiem, że to jest duży problem bardzo często, że są ciche dni, które się przeradzają w ciche miesiące, które się przeradzają w ciche lata. Im dłuższa cisza, tym większy mur do pokonania, większa bariera, nie? Żeby się odezwać do tej osoby, z którą nie rozmawiam już tak długo. Nie wiem, kiedy to się może skończyć, nie? A potem nawet najszczersza moja wola i pragnienie tego, żeby usłyszeć od tej osoby chociaż jedno słowo, już nic nie da. Więc póki mamy czas, nie? To spróbować przynajmniej się pojednać. I, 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 i chociażby ze względu na to, że to jest też takie już wyświechtane, ale czasem osoba, ta, której mamy zamiar, czy chcemy, pragniemy wybaczyć, może nie zasługuje po ludzku na to, żeby jej wybaczyć, ale ty nie zasługujesz na to, żeby nosić w sercu nieprzebaczenie, nie? Bo to tobie też robi krzywdę. Czasem nawet dużo większą niż ten człowiek ci wyrządził, nie? Tyle, bo już gadam od rzeczy.
Choć nie wiem, gdzie to jest, to znowu tam zobaczę ciebie, gdy przyjdzie kres. Teraz zamknij swoje oczy i leć. Uwielbiałeś żeglować, my na łodzi i woda. Kadłub rozbijał fale, letnia bryza na naszych głowach. Wiatr popychał nas dalej, słońce wcale nie chce się chować.